Cześć kochani, z strony Cookie, a dzisiaj słuchajcie, będziemy widzowie polowanie na indyki, tak widzowie, jest polowanie na indyki, czyli widzowie mamy e, święto dziękczynienia, tak widzowie. Wiem, że wypadło wcześniej niż to nagrywam, ale widzowie, zapomniałam zrobić kompletnie odcinka, bo zapomniałam o tym update'cie, no dobra, przyznaję się. Rzeczywiście tak było, moi drodzy, rzeczywiście to. Tu jest głośność, dobra, zero. Ok, widzę, więc tu mamy Find a Unlock. E, ok, every, every day. Każdego dnia możemy odebrać takiego indyka. Są e, piękne dekoracje. Sprawdźmy, jakie są to dekoracje. Dwunastka, weźmy se. Dobra, czy jest nowy dom? Tu chyba nic nie było domu. Nie jestem pewna, ale tego domu nie widziałam. Nie wiem, czy on może był wcześniej, ale ja go po prostu kompletnie nie widziałam. I owocki tu są, w sensie warzywka. <laughs> Jakie owocki, warzywka. Zobaczcie, jakie piękne w ogóle tu dekoracje są. I to są dekoracje takie po kupnie domu. One są. Tu od razu takie wbudowane. Zobaczcie. O, proszę bardzo. Po kupnie ogólnie każdych domów, które byście kupili, tu są jakieś dekoracje. No, na przykład tutaj jakieś takie. Dobra, mamy dekoracje świąteczne. Tutaj też mamy jakieś liście. Yy, jakieś świąteczne. No, takie świąteczne, no. Takie dziękczynieniowe. Święto dziękczynienia w Brookhaven jest cudowne. I ja wam, widzowie, dziękuję. Czekajcie. To trzeba... E, to trzeba, kurde, przy stole usiąść i będę wam dziękować. Czekajcie. A w ogóle sprawdźmy, czy są nowe auta. Wydaje mi się, że nie ma. No i dobrze mi się wydaje, bo nie ma nowych aut. Chociaż to... Nie, to było. Tak, to było? Czy to było auto? Nie. Nie wydaje mi się, że to było auto. Ale bardzo ładne auto. No, nie było go. To mamy nowe auto. Takie do zabawy. O, dynię mamy. Proszę bardzo. Dobra. Teraz musimy usiąść przy stole i wam będę dziękować wszystkim po kolei. Dobra, bo o to chodzi w tym święcie, abyśmy dziękowali sobie nawzajem, tak widzowie.
Okej. No nie ma tu stołu jakiegoś dużego chyba. Tak mi się wydaje. Nie ma? A jednak jest. Dobra. To tak, musimy widzowie się rozsiąść ładnie. Sprawdzimy, czy jest, jest tu indyk do jedzenia. Aby był. Mop? Ej, tu jest mop. Zobaczcie. Ej, patrzajcie na to, tu jest mop. Ale fajnie, mamy mop. Wakey, wakey, kurde, jakiś. Co to jest? To jest gwizdek, dobra. Ej, fajnie, dodali tu mop i gwizdek. Dobra. Sprawdzimy? No nie ma tu indyka. Dodali tu również grzechotkę. Tylko grzechotki tu naprawdę nie było. Wózek. Też dla dzieci. Z dzieckiem już od razu, zobaczcie, patrzajcie na to, z dzieckiem. Bardzo fajnie. A czy jakbym wzięła takie? A nie. Myślałam, że będzie takie z kolorowym tym. Dobra. Czekajcie. Dobra, dobra. Już jestem. Musiałam coś załatwić. Dobra. No tutaj mamy takie coś. A czy praca? A nie, to jest, że takie rząd do pracy, dobra. Teraz sprawdzimy sobie to. Hmm. O, tutaj jest coś. Są tu takie rzeczy. Dobra. Tu jest takie coś, liście. One mi, zobaczcie, weźmy to. Kurde, ale widzieliście to? One się rozsypują, ale czadzior. Co to jest? To jest jakaś taka kukurydza, dobra. To jest stroik. Stroik taki. Nie wiem, gdzie on jest. Nam się gdzieś tu zapodział stroik. O, dobra, jest stroik świąteczny. Co to jest? Dynie. Kolejne. Jakieś też przyrządy. Czekajcie. Dobra, widzę. Tak. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy tu takie jakby koło z taką dynią. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Mamy tu takie coś. Mamy tu takie jakby taca z dynią. I mamy tu takie jakby zagrodę taką jakąś dziwną. Bardzo dziwną. Dobra, jak widzicie, mamy to. A czy jest tu indyk właśnie? Czy tutaj w zwierzątkach jest indyk? Nie ma tu indyka. Czy tutaj jest indyk?
Ej, jak było zwierzątka? I w ogóle jak zrobić tak, żeby mieć tego indyka? Dobra. Nie zrobili, dobra. Teraz widzowie, ja wam będę dziękować po kolei. Dziękuję wam, widzowie, że jesteście. Dziękuję wam, że mnie subskrybujecie. Dziękuję, że jesteście sobą. Dziękuję wam za wszystko, co robicie. Dziękuję wam, że mi piszecie nowe komentarze takie, które oczywiście czytam i wam odpowiadam na niektóre. E, dziękuję wam e, za to, że mnie wspieracie. Dziękuję za motywację w tworzeniu filmów. Dziękuję wam za to, że jesteście i dziękuję wam za to, że oglądacie nasze live'y. Co to jest? I to jakaś pochodnia, wow, kozackie to. I co to? To jest miotła. Ej, to jest ta miotła z WeChat. Dobra. A co to jest? Różdżka. Chyba, tak mi się wydaje. A to? To jest takie coś, dobra. E, o! Mamy tu takie coś. Zobaczcie, taką w jaskini się używało. Dobra. Tu jest taka jakby szczota na konia. Dobra, widzowie. I se pojedzmy tego jedzenia, bo skoro święto dziękczynienia, to warto coś pojeść. A i święto dziękczynienia to ogólnie święto, w którym rodzina siada przy stole, dziękuje sobie nawzajem, jedzą indyka, jedzą różne przysmaki, takie nie fast foodowe, ale takie przysmaki jak obiad taki. O, proszę. Uznajmy, że to jest indyk, okej? E, dobra. No, no. Jak ja to zrobiłam? E, jak ja to zrobiłam, że tu byłam? E, X D. E, dobra, gdzie jest? No gdzie jest to? Ej, gdzie, gdzie jest? Ja tu się pogubię. Ja dosłownie się pogubię. Ja już się gubię. Dobra, gdzie to jest? Tutaj. A. Dobra. To jedzmy. Mm. Dobra. Uznajmy, że zjedliśmy. Mm.
Mm. To dla mnie wiele znaczy. Dobra. Teraz widzowie szukamy indyka. O, fanka z Julii. A czemu nie weszłaś do domku? Hejka! Dobra. Nela. Nela się pojawiła tu w odcinku. E, no, dziękuję, że jesteś. E, dobra. Bardzo ładny masz makijaż, bardzo ładny skin. Nagrywasz na internety? Tak. <laughs> Oczywiście, oczywiście. Tak, tak, tak. Jesteś na odcineczku. Możesz kogoś pozdrowić. A, chcę, żebym ciebie pozdrowiła. Pozdrawiam serdecznie. It's Nele osiemdziesiąt dziewięć. Pozdrowionka. Pozdrowionka. Pozdrawiam e, Nele. Taki trochę halloweenowy skin, bo tu ma taką pajęczynę jakby. Dobra. Dziękuję, proszę. Teraz idziemy na połów rekina. E, rekina, kurde. Ojeju. Taniec oszusta? Co to jest taniec oszusta? Wow. A to? Co to jest? Nowe te emotki. Dobra. W ogóle fajnie, że tu dodali emotkę z Dress to Impress. Dobra. Tak, widzowie. Idziemy, widzowie, na indyka. Jak go w ogóle, widzowie, zdobyć? Nie wiem. Mam nadzieję, że jakoś się da go zdobyć. Jak się da go zdobyć, by było zarąbiście. Dobra. To chodźmy, widzowie, na indyka. Nie wiem w ogóle, gdzie on jest. <laughs> Gdzie on jest? Gdzie on jest? Hmm. Indyk? Find? A nie, znajdź indyka. Szkoła. Dobra, wiadomo, że to szkoła. On jest pokazany tu, że to szkoła, ale ja nie jestem pewna, czy rzeczywiście to jest szkoła. Może ktoś nagrał rzeczywiście film, gdzie szuka indyka i mam nadzieję, że nam się uda znaleźć go. No tutaj jest pokazane, że szkoła. Tylko że nie wiem, gdzie jest indoor. Indoor, że indoor, indorze? Nie wiem, gdzie on jest. Ej, to ciężkie to szukanie indyka, żeby go znaleźć.
Czy za darmo da się jakąś, nie wiem, wskazówkę? Czy coś? Nie. Nie da się. Dobra. Musimy już znaleźć indyka. Indyk? Indyk? Ko, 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 ko. Nie, nie ko, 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 ko. Yy, gr, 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 gr. Gul, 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 gul. O. Indyk. Indyk. Nie ma. Ej, tam był? Nie ma. Ej, dobra, ja szukam po całej szkole i tu nie ma indyka. Jak po Lipcie, a nie ma indyka. Tutaj też nie ma. Mam nadzieję, że to nie dali do jakiejś sal, bo widzę, nie chce mi się szukać po salach. Ale czy to jest podpowiedź, że on stanął za tym czymś? W sensie ma takie mm, czarne paski? Czy to jest podpowiedź, pytanie? Dobra. Idziemy. Gdzie mogą być czarne paski? Tu nie. Tu nie. Wydaje mi się jednakowo, że to może być szpital. Nie, w szpitalu by nie zrobili indyka. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. To jest święto indyka i bez indyka. W tym by nie zrobili. Nie mam pojęcia, gdzie jest indyk. Możecie mi pisać w komentarzu. Komisariat! Ej, komisariat ma takie czarne te. Myślicie, że to może być na komisariacie? Ej, dobra, mogłam sobie obejrzeć jakiś film. Kurde. Właśnie, obejrzę sobie film i wam dam znać, gdzie, gdzie jest indyk. Czekajcie. Bo Janek nagrał film, gdzie szuka indyka. I mam nadzieję, że z tą podpowiedzią nam, nam po prostu ujdzie łatwo. Jasiowy. O, jasiowy, dobra. Czekajcie. Dobra. Czekajcie, czekajcie.
Dobra. Um. Dobra, on jest na jakimś dachu. Ej, dobra, on jest na jakimś dachu. Dobra, na jakimś dachu. Szukajmy go na jakimś dachu. Nie jego, tego <laughs> indyka. Tam, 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 tam. Skąd on wie w ogóle, gdzie indyk? A, chyba właśnie, bo Kitty Bella, Kitty Bella chyba takie coś nagrała też. Dobra, tak mi się wydaje i może dlatego on wie. Albo ktoś tam nagrał. Ale fajnie! Dobra, to już wiemy, gdzie jest indyk, wiemy, gdzie go szukać. Bardzo ciężko mi go było szukać, w sensie, bo naprawdę ciężko go znaleźć. Ja nie wiem, widzowie. W ogóle, czy ktoś od razu znalazł? Siema, Gieniu! Siema, indyk! Siema! Siema, ciebie zrobię normalnie. No. Dobra, a gdzie indyk w ogóle? Gdzie mój indyk? Indor? Czy ty będziesz łaził za mną? Ej, fajnie by było, gdyby on łaził za mną. Kurde, Indor. Indor, nie wnerwiaj mnie. Gdzie ty jesteś? Czy tutaj jest gdzieś Indor? Nie strzelaj do mnie, zostaw mnie. Dobra, gdzie jest Indor? Ja tu szukam Indora. Wydaje mi się, że tutaj może być. Indor. Tutaj. Jest! Tutaj jest. Dobra. Zobaczcie, możemy go sobie postawić. Piękny on jest. Zobaczcie, jaki przecudny. I wszystkiego dobrego wszystkim na święcie indyka. Przecież to jest święto indyka i trzeba go uczcić hucznie. Nocowanie dom dwadzieścia cztery. Idziemy na nocowanie do koleżków. Dobra, idziemy. dwadzieścia cztery. Zapraszamy na nocowanie dla dziewczyn i chłopaków każdą noc. Dobra. Wow, ale piękne. Piękne, dobra. To jest piękne. Jeżeli chcecie, żebym ja takie nocowanie zrobiła dla fanek i fanów i dla wszystkich, piszcie w komentarzu. Dobra, a ja se... Aj, fajnie. Dobra, ja wam im zrobię niespodziankę. Indy... Indora tu postawię. Z okazji Święta Dziękczynienia rozdaję wszystkim indyki.
Dobra, dziwne to, ale no cóż, no praktyczne, no dobra. Prince Sopie piętnaście A. To taka ulica. Fajna ulica. Ej, zobaczcie, to jest WeChat, WeChat, WeChat. Dobra. I fajne to, że na przystanku taki plakat zrobili. Taki, wiecie, promocję filmu. Promowanie w sensie. Ja bym chciała na to pójść, bo w sumie fajne. Kiedyś był update z minionkami, nie wiem, czy pamiętacie. To było kozak, ale no cóż, usunęli go. I papoj? No, no, no. Papoj. A, papoj. No. To bardzo fajne to było w sumie. Yy, Okej, widzowie, więc tak. W każdym domu jest ozdobione ładnie. E, Indyka znaleźliśmy. Święto dziękczynienia jest udane, więc widzowie co? Zostało nam tylko się pożegnać. Pamiętajcie, na dachu znajdziecie indyka. No i bajo, kochani. Bajo, całuski ściskam. Bajo.